Ja powiem tak, że jak na e, dwóch beniaminków oglądaliście, oglądaliśmy bardzo e, mecz emocjonalny, taki na styku. E, oba zespoły e, nastawione na to, żeby, żeby atakować, żeby stwarzać sytuacje bramkowe. No i to był, to był klucz do tego, że to widowisko było dobre. To, że wynik trzy zero być może nawet za wysoki, aczkolwiek, aczkolwiek powiem tak, że e, wiedzieliśmy, na co możemy liczyć, jeśli chodzi o zespół Motoru. Byliśmy dobrze przygotowani do tego spotkania i realizując taktykę, pierwszą bramkę w taki sposób strzeliliśmy, jak chcieliśmy, czyli odbiór piłki wysoko, wywieranie presji, wymuszanie błędu, no i ten błąd nastąpił w rozegraniu. To zespół jest Motoru właśnie skonstruowany na, na grę podaniami, mają technicznych zawodników i to dzisiaj wykorzystaliśmy, że w pewnym momencie na boisku potrafiliśmy tą piłkę odebrać. Kluczem właśnie była ta bramka na jeden zero, potem dobrze ustawiliśmy się i, i, i już w drugiej połowie mecz był troszkę inny w naszym wykonaniu, graliśmy niżej, graliśmy w średnim albo w niskim pressingu, no i z tego potrafiliśmy wyprowadzić parę, parę szybkich ataków. No, z jed-, kilka takich ataków jeszcze było dobrze rozegranych, tylko bez bramki, natomiast akurat dwie bramki po przerwie były wynikiem właśnie szybkiego ataku. Trzeba pamiętać o jednej rzeczy, że i Motor, i Kalisz jest beniaminkiem i myślę, że nieraz jest tak, że zbyt dużo wymagamy od zespołów w momencie, kiedy i w Lublinie, i w Kaliszu ten projekt się dopiero tworzy, buduje i wszyscy by chcieli wygrywać. Niestety tak się nie da. Dzisiaj jest zwycięstwo po naszej stronie, a ja życzę trenerowi Hajdo, żeby poukładał ten zespół i w następnym meczu odniósł zwycięstwo. Tego życzę.